Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział 1, wers 8.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Nowy Testament. Księga Objawienia. Rozdział 21. Nowe niebo i nowa ziemia.
I zobaczyłem nowe niebo i nową ziemię, gdyż pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i nie ma już morza. I zobaczyłem święte miasto, nową Jerozolimę, zstępującą z nieba od Boga, przygotowaną niczym panna młoda, przyozdobiona dla swojego męża. I usłyszałem donośny głos od tronu mówiący: oto namiot Boga z ludźmi. Będzie mieszkał z nimi, a oni będą jego ludami i sam Bóg będzie z nimi, ich Bogiem. I otrze wszelką łzę z ich oczu, i śmierci już nie będzie, ani bólu, ani krzyku, ani znoju już nie będzie, gdyż pierwsze rzeczy przeminęły. I powiedział ten, który siedzi na tronie: oto wszystko czynię nowym. I dodał: napisz, te słowa są wierne i prawdziwe. I powiedział do mnie: stało się. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody życia. Zwycięzca to odziedziczy i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem. Co do tchórzów zaś i niewiernych, nieczystych i zabójców, uprawiających nierząd i czary, bałwochwalców i wszelkich kłamców, ich działem będzie jezioro płonące ogniem i siarką, to jest śmierć druga.
Opis Nowej Jerozolimy.
I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli 7 czasz, napełnionych 7 ostatecznymi plagami, i powiedział do mnie: chodź, pokażę ci pannę młodą, małżonkę baranka. I zaniósł mnie w duchu na górę wielką i wysoką i pokazał mi święte miasto Jerozolimę, zstępującą z nieba od Boga. Miała ona chwałę Boga, jej blask przypominał najdroższy kamień, niczym kamień lśniącego jaspisu. Miała ona wielki, wysoki mur, miała 12 bram, a na bramach 12 aniołów oraz wypisane imiona, które są imionami 12 plemion synów Izraela. Od wschodu 3 bramy, od północy 3 bramy, od zachodu 3 bramy i od południa 3 bramy.
Mur miasta miał 12 fundamentów, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. A ten, który ze mną rozmawiał, miał miarę, złotą trzcinę, aby zmierzyć miasto, jego bramy i jego mur. A miasto było położone jako czworokątne, jego długość była równa szerokości. I zmierzył miasto trzciną na 12 000 stadiów. Jego długość, szerokość i wysokość były równe. Zmierzył też jego mur, 144 łokcie miary ludzkiej, która była miarą anioła. Jego mur zbudowany był z jaspisu, a miasto było z czystego złota, przypominającego czysty kryształ. Fundamenty muru miasta ozdobione były wszelkim drogocennym kamieniem. Pierwszy fundament jaspis, drugi szafir, trzeci chalcedon, czwarty szmaragd, piąty sardonyks, szósty krwawnik, siódmy chryzolit, ósmy beryl, dziewiąty topaz, dziesiąty chryzopraz, 11. hiacynt, 12. ametyst, a 12 bram to 12 pereł. Każda z bram była z jednej perły, a ulica miasta to szczere złoto, jak przezroczysty kryształ. A przybytku w nim nie widziałem, gdyż Pan, Bóg Wszechmogący, jest jego przybytkiem oraz baranek. Miasto nie potrzebuje też słońca ani księżyca, aby mu świeciły. Oświetla je bowiem chwała Boga, a jego lampą baranek. Przy świetle tego miasta chodzić będą narody, a królowie ziemi wniosą do niego swoją chwałę, a jego bramy nigdy nie będą zamknięte za dnia, gdyż nocy tam nie będzie, i wniosą do niego chwałę i dostojeństwo narodów. I nie wejdzie do niego w ogóle nic nieczystego, ani nikt, kto popełnia obrzydliwość i kłamstwo, tylko ci, którzy są zapisani w zwoju życia baranka.
Stary Testament. Księgi Proroków Większych. Księga Izajasza. Rozdział 47. Upokorzenie Babilonu.
Zstąp i usiądź w prochu, dziewico, córko Babilonu. Usiądź na ziemi, nie na tronie, ty, córko chaldejska, ponieważ już więcej nie będą cię nazywali delikatną i wypieszczoną. Weź się do żaren i miel mąkę, odkryj swoją zasłonę, podwiń suknię, obnaż łydki, przechodź przez rzeki, niech będzie odkryta twoja nagość i widoczna twoja hańba. Wezmę pomstę, nie oszczędzę nikogo, mówi nasz Odkupiciel, jego imię Jahwe zastępów, święty Izraela. Usiądź w milczeniu i wejdź do ciemności, córko chaldejska, gdyż już nie będą cię nazywali panią królestw. Gniewałem się na mój lud, splugawiłem moje dziedzictwo i wydałem ich w twoją rękę, lecz nie okazałaś im litości, na starcu włożyłaś swoje bardzo ciężkie jarzmo.
I powiedziałaś, na wieki będę i na zawsze pozostanę panią. Nie brałaś sobie tych rzeczy do serca i nie pamiętałaś o swym końcu, lecz teraz słuchaj tego. Wygodnisio ty, mieszkająca bezpiecznie, mówiąca w swoim sercu, ja i nikt więcej. Nie pozostanę wdową i nie doznam utraty dzieci. Przyjdą na ciebie te dwa nieszczęścia niespodzianie w jednym dniu, utrata dzieci i wdowieństwo, według ich pełni przyjdą na ciebie, mimo ogromu twych czarów, mimo twoich bardzo licznych zaklęć, a tak czułaś się ufna w swym złu. Mówiłaś, nikt mnie nie widzi. Twoja mądrość i twoja wiedza zwiodły cię i mówiłaś w swoim sercu, ja i żadnej więcej. Lecz przyjdzie na ciebie nieszczęście, nie poznasz jego nadejścia i spadnie na ciebie klęska, której nie zdołasz przezwyciężyć i przyjdzie na ciebie nagle zagłada, której nie przewidzisz. Stój ze swoimi zaklęciami i z licznymi swoimi czarami, którymi się trudziłaś od młodości. Może zdołasz to wykorzystać, może wzbudzisz postrach. Jesteś zmęczona mnóstwem swych planów. Niech wstaną i ocalą cię dzielący niebiosa, obserwatorzy gwiazd oznajmiający co miesiąc, skąd na ciebie przyjdą nieszczęścia. Oto stali się jak słoma, ogień ich pochłania. Nie uratują swoich dusz z ręki płomienia. To nie żar dla ich ogrzania, ognisko, przed którym się siedzi. Tacy stali się dla ciebie ci, z którymi się trudzisz, kupczący z tobą od twojej młodości. Powłóczy się każdy w swoją stronę, nie będzie nikogo, kto by cię ratował.
Księgi Proroków Mniejszych. Księga Amosa. Rozdział 3. Przymierze i jego zobowiązanie.
Słuchajcie tego słowa, które wypowiedział Jahwe o was, synowie Izraela, o całym rodzie, który wyprowadziłem z ziemi egipskiej. Tylko was poznałem spośród wszystkich rodów ziemi, dlatego nawiedzę was za wszystkie wasze winy. Czy dwóch idzie razem, jeśli się nie umówili? Czy lew ryczy w lesie, jeśli nie ma łupu? Czy lwię wydaje swój głos z legowiska, jeśli nic nie złowiło? Czy wpada ptak w sidła na ziemi, jeśli brak w nich przynęty? Czy sidło podrywa się z ziemi, jeśli nic się w nie nie złapało? Czy lud nie drży, gdy w mieście zadmą wróg? Czy w mieście zdarza się nieszczęście, którego by Jahwe nie wywołał? Tak, nie czyni Pan Jahwe nic, jeśli nie objawi swego planu swoim sługom prorokom. Lew ryknął. Kto się nie boi? Pan Jahwe przemówił. Kto by nie prorokował?
Zapowiedź rozprawienia się z Samarią i Betelem.
Ogłaszajcie w pałacach Aszdodu i w pałacach ziemi egipskiej i powiedzcie, zbierzcie się na górze Samarii i zobaczcie, jak wielkie w niej zamieszanie i jaki ucisk w jej wnętrzu. Nie umieją postępować uczciwie, oświadczenie Jahwe, gromadzą gwałt i przemoc w swych pałacach. Dlatego tak mówi Pan Jahwe.
Nieprzyjaciel, oblężenie ziemi i sprawi, że opuści cię siła i splądrowane będą twoje pałace. Tak mówi Jahwe, jak pasterz wyrywa z paszczy lwa dwa podudzia lub kawałek ucha, tak zostaną wyrwani synowie Izraela, siedzący w Samarii w zbytku na łożu i na jedwabnej kapie. Słuchajcie i świadczcie przeciwko domowi Jakuba. Oświadczenie Pana Jahwe, Boga zastępów, tak. W dniu mojego nawiedzenia przestępstw Izraela nawiedzę też ołtarze Betelu i będą utrącone narożniki ołtarza i spadną na ziemię i zburzę pałac zimowy wraz z pałacem letnim. I runą pałace z kości słoniowej i skończą się wspaniałe domy, oświadczenie Jahwe.
Pięcioksiąg, Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 25. Kara chłosty.
Gdy dojdzie do sporu między mężczyznami i staną przed sądem i osądzą ich i przyznają rację sprawiedliwemu, a potępią winnego, to jeśli winny zostanie skazany na chłostę, sędzia każe go położyć i wymierzą mu przed jego obliczem ilość uderzeń odpowiednią do jego niegodziwości. Każe mu jednak wymierzyć nie więcej niż 40 uderzeń, aby, gdyby mu kazał wymierzyć za to uderzeń więcej, twój brat nie został w twoich oczach pohańbiony.
Prawo pracującego.
Mucącemu bydlęciu nie zawiązuj pyska.
Prawo lewiratu lub szwagrostwa.
W przypadku, gdy bracia mieszkają razem i umrze jeden z nich, a nie miał syna, żona zmarłego nie wyjdzie za mąż na zewnątrz za obcego mężczyznę, jej szwagier przyjdzie do niej. Weźmie ją sobie za żonę i dopełni względem niej powinności męża szwagra. Pierworodny, którego ona urodzi, będzie następcą po linii zmarłego brata i jego imię nie zostanie wymazane z Izraela. A jeśli ten mężczyzna nie zechce pojąć swojej bratowej, to jego bratowa pójdzie do bramy, do starszych i powie: mój szwagier odmawia podtrzymania imienia swego brata w Izraelu, nie chce spełnić wobec mnie obowiązku męża szwagra. Wtedy starsi jego miasta przywołają go i przemówią do niego. Jeśli on stanie i powie: nie chcę jej pojąć za żonę, to jego bratowa podejdzie do niego na oczach starszych, zdejmie mu z nogi sandał i plunie mu w twarz, a potem odezwie się i powie: tak czyni się mężczyźnie, który nie chce odbudować domu swego brata. I zostanie mu nadany w Izraelu przydomek, dom tego, któremu zdjęto sandał.
Godne postępowanie zamiast awanturnictwa.
Gdy mężczyźni biją się jeden z drugim i zbliży się żona jednego, aby wybawić swojego męża z ręki tego, który go bije, i wyciągnie swoją rękę i schwyci go mocno za jego narządy wstydliwe, to odetniesz jej dłoń. Nie zlituje się twoje oko.
Uczciwość przy wymianie dóbr.
Nie będziesz miał w swojej torbie odważnika i odważnika większego i mniejszego. Nie będziesz miał u siebie w domu efy i efy większej oraz mniejszej.
Będziesz miał odważnik pełny, rzetelny, będziesz miał efę pełną i rzetelną po to, byś przedłużył swoje dni na ziemi, którą daje ci Jahwe, twój Bóg, ponieważ obrzydliwością dla Jahwe, twojego Boga, jest każdy, kto tak czyni, każdy, kto popełnia bezprawie.
Polecenie zniszczenia Amalekitów.
Pamiętaj, co ci uczynił Amalek w czasie drogi, gdy wychodziliście z Egiptu, jak spotkał cię w drodze i wyciął u ciebie wszystkich wycieńczonych, ciągnących się z tyłu za tobą, gdy ty byłeś zmęczony i znużony i nie bał się Boga. Gdy więc Jahwe, twój Bóg, da ci wytchnienie od wszystkich twoich wrogów wokoło, w ziemi, którą Jahwe, twój Bóg, ci daje w dziedzictwo, tak abyś ją posiadł, to wymażesz spod niebios pamięć o Amaleku. Nie zapomnij.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.